Dzień dobry. Czego nie wiesz, a masz usłyszeć, czyli jakie wiadomości karty dla Ciebie niosą, wybierz jedną spośród dwóch kart. Twój wybór daje Ci dzisiaj Twoją wiadomość. Pierwsza czy druga karta, napisz oczywiście swój wybór w komentarzu, zapisz film, żeby nie zgubić tego czytania. Którą wybraliście? Ja drugą, a Ty? Karta numer jeden, szóstka kielichów. Jest to karta, która mówi o tym, że może to być czas wspomnień, powrotów do dzieciństwa, do miejsc, które dobrze Ci się kojarzą, ale również możliwe wszelkiego rodzaju pojednania. To czas wspomnień, to czas, który mówi o tym, korzystaj z zasobów, które nosisz w sobie, bo one dają Ci i dadzą Ci najwięcej możliwości. Karta numer dwa, Król Buław. Karta, która mówi o tym, kreatywność, przedsiębiorczość to jest właśnie to, co, czego potrzebujesz dzisiaj. Może być też tak, że będziesz musiał się za czymś opowiedzieć, być może w jakiejś sprawie wypowiedzieć. To też jest powrót osób z przeszłości. Zatem ta przeszłość dzisiaj mocno nam energetycznie towarzyszy. Życzę Wam pięknego dnia.